Oprócz podstawki gry Pax Hispanica w sklepach możecie znaleźć 3 mini dodatki, które również możecie zakupić. Są to Konkwistadorzy, Kapitanowie oraz Skarby i Omeny. Jeżeli jesteście ciekawi, co zawiera każdy pakiet i jaki ma wpływ na zasady, to zapraszam do oglądania tego materiału. W pierwszym scenariuszu promocyjnym, Konkwistadorzy, grę rozpoczynamy o cały wiek wcześniej w erze odkryć geograficznych. W podstawowej rozgrywce, jak pamiętacie, Hiszpanie mają już wszystkie kolonie na mapie. W tym scenariuszu miejsca zarezerwowane na kolonie hiszpańskie są dzikimi terenami. Dopóki nie zostaną wybudowane kolonie, nie będzie tutaj również żadnej produkcji. Dodatkowo w zestawie mamy 10 żetonów odkryć. W losowy sposób rozmieszczacie je na początku gry na miejscach przeznaczonych na powstania. Dopóki tam są te żetony, nie może wybuchnąć żadne powstanie, ani podatkowe, ani niewolników. Aby zdjąć ten żeton, gracze będą musieli je obrać jako cel w bitwie lądowej. W zależności od tego, co odkryjecie, wykonacie kolejne akcje. W przypadku pustego po prostu go odrzucacie z planszy. Jeżeli to będzie znacznik z tym symbolem, wykonujecie akcję znacznika, czyli kładziecie na wskazanym terenie znacznik kolonii. W przypadku tych dwóch znaczników odnaleźliście skarb u tubylców. Tutaj plemię ma siłę 1, a tutaj siłę 3. No i różnica jest również w rodzaju skarbu. Tu znajdziecie tylko skrzynię z towarem, natomiast tu towar, relikt oraz biały pionek niewolnika. Co ważne, dopóki te dwa żetony nie zostaną odkryte, nie można wygrać gry przez abolicję. W tym zestawie podmieniacie również karty przystani na 14 nowych kart, na których znajdują się znane postaci historyczne z okresu odkryć geograficznych. Znajdziecie na nich również 3 rodzaje umiejek: bitwa morska, pojedynkowicz i bitwa lądowa. Te akcje odpalacie poprzez odrzucenie danej karty z ręki. Drugi scenariusz promocyjny, czyli Kapitanowie, składa się z zestawu 14 kart słynnych pirackich kapitanów ze złotej ery piractwa po wojnie o sukcesję hiszpańską w latach 1701-1714. Zastępujecie nimi 14 kart przystani. Tutaj również pojawiają się na kartach 3 rodzaje umiejek. Związana z bitwą morską, z bitwą lądową oraz odpalana podczas pojedynków. Aby odpalić akcję, ponownie po prostu odrzucacie kartę z ręki.
Ostatni zestaw promocyjny, czyli skarby i omeny, będzie modyfikował wydarzenia na planszy. Wszystkie te znaczniki w sposób losowy umieszczamy na torze wydarzeń. Mamy tu zestaw skarbów oraz omenów. Skarby modyfikują nam kolejność produkcji, natomiast omeny zmieniają wydarzenia. Zgodnie z informacją w opisie, ten zestaw znaczników pozwala na 8000 różnych układów. Jak dla mnie, no to wow! Jak sami widzicie, każdy z tych dodatków wprowadza dodatkowe elementy urozmaicające już i tak pełną emocji grę. Jeżeli więc wiecie, że pokochacie Pax Hispanikę, no to zdecydowanie warto również zainwestować w te mini dodatki.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.